Poranny rozruch to nazwa robocza, bo prawda jest taka, że tą gimnastykę możecie robić w każdej porze dnia, którą po prostu poczujecie za stosowną do tego, aby się delikatnie rozruszać. Jak zobaczycie zresztą na filmie, tutaj przykład rozgrzewki z dzieckiem, kiedy przyszedłem zrobić własny trening. Zapewne coś, co e, niekoniecznie jest codziennością dla moich odbiorców, ale będzie na pewno adekwatne, jeśli chodzi o wykorzystanie jako poranną gimnastykę. Zestaw ten bazuje głównie na ćwiczeniach wykonywanych w niskich pozycjach, czyli klęk, leżenie, siad i tak dalej, i tak dalej. Na początek idzie klasyka, czyli krążenia w klęku, krążenia w biodrze w klęku podpartym. Spokojny, dokładny ruch, gdzie udem i kolanem próbujecie rysować elipsę przy zablokowanej górnej części ciała. Uważajcie oczywiście na dzieci, ponieważ one lubią przy tym wskakiwać na plecy, pytać się, czy mogą być konikiem i tak dalej, i tak dalej. Następnie element, który normalnie rozwinąłby się nieco dalej, czyli wachlarz, aczkolwiek tutaj tylko przekładanie nogi za nogę i dociskanie ciała po przekątnej, czyli coś, co pozwoli Wam rozciągnąć pośladek, boczną, zewnętrzną część uda i przy okazji delikatnie zmobilizować cały tył, jeśli chodzi o dolne kończyny. Po tym przechodzimy do bujania kołyski z nogą wyprostowaną, gdzie zwiększamy sobie zakres ruchu w stawie skokowym. Uważajcie przy tym ćwiczeniu, ponieważ jeśli przesadzicie, możecie delikatnie naciągnąć albo łydkę, albo rozcięgno podeszwowe, jeśli chodzi o stopę. Dlatego zalecam spokojnie i stamtąd budować sobie to, jak będziecie mogli robić tutaj daleko. Kolejne ćwiczenie, znowuż kołyska, tylko w klęku, z kolanami rozłożonymi szeroko, gdzie staramy się przy w miarę prostych plecach przesuwać biodrami tył, przód, tak aby porozciągać pachwiny, przywodziciele i całość wewnętrznych mięśni, jeśli chodzi o uda, z czego przechodzimy od razu do rotacji zewnętrznej w pozycji żaby. Ćwiczenie, które jest bardzo niewdzięczne, jeśli chodzi o to, jakie wrażenia nam funduje, ale bardzo pożyteczne, ponieważ usprawniamy jednocześnie pośladki i rozciągamy przywodziciele, czyli coś, co pozwoli nam zachować sprawność i płynny ruch pod kątem naszych ud i bioder, jeśli chodzi o rotację. Kolejnym elementem są przetoczenia do skłonu w przód, przetoczenia do skłonu w rozkroku. Tutaj zostawiam Wam dowolność, czy będziecie nakładać się nogami, robić świece, czy nie. Ja, jak widzicie na filmie, Idę w wersję jak najbardziej prostą, krótką, ponieważ chciałem na rozgrzewkę poświęcić jak najmniej czasu. I naprzemiennie możecie robić skłony raz do nóg złączonych, raz rozłączonych lub tak jak ja zacząć od nóg prostych, a następnie przejść do skłonu w rozkroku. Zwróćcie uwagę na jeden element, odcinek lędźwiowy staram się trzymać w miarę prosto, a wychylać biodra za siebie, czyli przy skłonie tak naprawdę próbujecie wypchnąć pośladki za linię tego miejsca, gdzie siedzicie. Kolejnym elementem są skłony do boku w siadzie rozkrocznym, czyli ćwiczenie, które będzie rozciągało całą boczną część, jeśli chodzi o ramię, pachę, mięsień najszerszy i mięsień czworoboczny lędźwi. Zatem jeśli macie takie wkurzające dolegliwości, jeśli chodzi o sztywny kręgosłup, a nie próbowaliście jeszcze tego ćwiczenia, możecie się zdziwić, jak wiele jest ono w stanie pomóc lub jak bardzo sztywni jesteście, ruszając się w tej płaszczyźnie. Ostatni element to zamiana nogi w swastyce, właściwie przekładanie nogi z spokojnym, powolnym przenoszeniem i skłon po przekątnej, gdzie łokieć staramy się przyciągnąć do kolana nogi wykrocznej i położyć ciało po przekątnej, czyli dokręcam żebra i klatkę piersiową do przeciwnej nogi, tym samym rozciągając boczną część uda i pośladek. Wystarczy dziesięć, może piętnaście powtórzeń na każdą stronę i A, na pewno będzie Wam cieplej, B, na pewno poczujecie się zdecydowanie luźniej, jeśli chodzi o to, jak chodzi dół, jak trzymają się plecy, jak będzie łatwo Wam się wyprostować i jak pełną piersią będziecie w stanie oddychać. Generalnie te ćwiczenia nie mają być nie wiadomo jak skomplikowane, nie mają służyć za pewnego rodzaju test, czy jestem dość dobry, godzien na to, żeby je wykonywać, a wręcz przeciwnie, mają być punktem stałym każdego waszego dnia, który pozwoli na to, że utrzymacie ciało w możliwie jak najlepszej sprawności przez jak najdłuższy czas, ponieważ zawias, który jest używany codziennie, nigdy nie rdzewieje. Tyle ode mnie na dzisiaj. Pozdrawiam i do zobaczenia.